Witam Was. Dziś w odcinku pokażę Wam, jak zrobić korowarkę takiego stylu. Ta jest aluminiowa, ją można u mnie nabyć prywatnie oraz wygrać na konkursie. Pokażę Wam, jak zrobić po bardzo niskim koszcie, praktycznie za darmo, jeżeli ktoś ma rzeczy w domu takie. A więc tak, potrzebujemy cztery śrubki, tak, tak zwane nakrętki motylkowe, cztery podkładki, dwie śruby ósemki, dwa klocki od dziecka, bo to są klocki od dziecka do zabawy, kątownik, ucinamy sobie, no i wywiercamy dziury jakie chcemy. Ja wziąłem sobie te mniejsze, zrobiłem cztery dziury, bo to wystarczy, żeby Wam zaprezentować, więc zobaczcie sami, jak sobie radzi ona z kablem. Ja akurat wziąłem sobie taki kabel, bo innego nie mam. Jest to kabel trzyżyłowy, nie jest on rozcięty, więc zobaczcie sami, jak sobie korowarka daje radę. Oczywiście każdy wie, że trzeba nóż nastawić odpowiednio, to już trzeba sobie wyczuć to, bo może być tak, że ktoś sobie go nastawi, będzie nóż wypadał, nie będzie ciął albo coś i się będzie denerwował, powie, że to nie działa. To działa, tylko trzeba sobie odpowiednio ustawić nóż i wszystko idzie jak po maśle. Więc zobaczcie, powoli sobie przeciągnąłem ten kabel przez tą korowareczkę drewnianą. No i wyciągamy sobie powolutku kabelki. Oczywiście tą czynność z tymi kablami małymi również zrobimy na tej korowarce, tylko trzeba sobie zmienić na mniejszy otwór. Tak samo to działa na takiej samej zasadzie. Więc jak mówiłem, to jest najtańszy koszt, jaki można przeznaczyć na korowarkę, żeby mieć dwa kawałki drzewa, kawałek metalu, każdy to ma w domu, śruby ósemki, cztery podkładki, dwie motylkowe, nóż i możecie się bawić z kablami. Na to nie trzeba dużo pieniędzy. To tak jak mówiłem, ta korowarka, którą kupiłem, dwadzieścia osiem euro kosztowała.
Te do wygrania moje, one mają na więcej otworów, więc nie wiem, ile by kosztowały, żeby zakupić w internecie takie, jak są. No ale aluminium, cała aluminiowa to jednak jest trochę koszt zrobienia takiej, ale oczywiście taka się sprawdza i jest wystarczająca dla użytku domowego. Więc oczywiście, jak się filmik podobał, oczywiście zapraszam do konkursu na tą korowarkę, a tą możecie sobie zrobić sami w domu. Więc zostawcie łapkę w górę i trzymajcie się, hej.